A więc witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu zagramy sobie w Wikingów, że tak powiem w skrócie. Ostatnio na odcinku mogliście zauważyć, że się wziąłem tutaj za konstrukcję tego. Już to przestawiłem, już to, że tak powiem, powstało. Więc teraz mam nadzieję, że będziemy coś na tym tutaj bazować, ale jest problem taki, że ja tu nie widzę, żeby się ktokolwiek za to wziął. Więc prawdopodobnie oni dopiero tutaj to sadzą, tak? Jest bardzo mało farmerów z tego, co widzę. Tak, widzicie, tutaj jest dopiero sadzenie, tutaj jest dopiero nawadnianie, tu jest dopiero sadzenie, a nie mam więcej skąd ich wziąć. Więc będzie możliwe trochę problem z tym wszystkim, pomimo tego, że się udało tutaj to nam zrobić. A nie wiem, jak im tu kazać, że tak powiem, zmusić ich do tego, żeby tutaj przyszli. Więc no niestety, ale tak tutaj będzie. Najwidoczniej chyba, że trzeba będzie wybudować jeszcze z jeden budynek. Myślę, że dom. Najlepiej tutaj w miarę blisko. Jakby się dało, a tutaj się dało gdzieś... Gdzieś by się tutaj dało wcisnąć, na przykład tu byśmy wcisnęli sobie gościa, czy tam jakąś rodzinkę i ta rodzinka by sobie tutaj siedziała. Potem to połączymy, nie? Tak, bo tych budowniczych też jest coraz mniej, ale tych oni musieli się mi dość szybko wziąć za ten, chyba że na razie zlikwidujemy go tutaj z... Ściągniemy go tutaj z tych tutaj spraw i fajnie by było, jakbyśmy wzięli coś innego. Widzę, że jest straszna burza się zrobiła. Może być sztorm? Tutaj sztorm? No, strasznie widzę, tam wali ten. Ej, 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 nie, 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 nie. Ja tu potrzebuję dość ludzi, co mają duże szczęście na ten. Aha, to jest ten event, bo mi się czas zwolni. Czy zwolnił mi czas w takim razie, bo to jest event. Tak, tutaj się przydaliby dosyć duży, to obsługują dość szybko. Czemu by nie? Tam ci muszą latać po tych polach, tak? Tutaj na razie nie potrzebujemy nikogo do tej kopalni. Jest ok. No nie, no i oczywiście dostałem strzał, to kurde, znowu to samo. No ja pierdzielę. No weź to, wybuduję to z powrotem. Coś tu jeszcze dostał strzała? Czy nie? No bo nie, bo to jest kurde, to już któryś raz, który ja dostaję strzała i to się w ogóle niszczy. To strasznie głośno, proszę, nie wiem, czy to słyszycie, ale ja miałem strasznie głośno. Aha, w międzyczasie jeszcze sobie odblokowałem, w sensie dodałem tutaj takie opcje, jak wiecie, że moi ci są bardziej zadowoleni. To sobie teraz zrobię, żeby pracowali mi szybciej na polach i to mi zwiększa bread production increase. Produkcja chlebu zwiększona. Akurat będziemy musieli teraz się skupić trochę na żarciu, bo może tak powiem, jest dość ciężko. Do tego moglibyśmy wytrenować 5 gości, myślę. Jacyś, co się znają. Raz, dwa, trzy, cztery, o ile mnie stać na to, żeby ich wytrenować. Sprawdźmy.
Tak, 2 dni potrzeba, żeby funkcjonować. Ok. Wtedy zrobimy akurat tą misję z tymi 5 łucznikami. Się powinno nam obronić tutaj tego fejmu. No i szkoda, że o właśnie, minął już ten, jak to się nazywa? Planting tutaj, no dobra, minęła nam ta burza, jest ok. Oczywiście tutaj brakuje ludzi w tych dwóch budynkach. Tak, mamy. No i co my tutaj mamy? Bóg w niebie jest zły, giganci musieli zrobić, Thor jest z bardzo gniewnego Thora, jego rage was felt even from Midgard, jego wściekłość była, czuliśmy nawet z Midgardu. Tak, trochę tego się podziało, trochę ludzi zginęło i tak dalej. Mogę poświęcić zwierzęta, ale nie chcę. Nie chcę tracić fejmu, ale mogę zapłacić te 202 srebra za święty spokój, że tak powiem. Tylko tutaj teraz to ktoś będzie musiał wybudować, a ja tutaj sorka budowniczych to nie mam. Nie mam za dużo, jest jeden budowniczy, sobie lata tu gdzieś z nudów. Tak, to mi wszędzie zaczyna brakować tych budowniczych, bo jak teraz wiecie, wziąłem na szkolenie, że tak powiem. Tak. Tutaj teraz to samo zaczęło brakować, więc bierzemy, bo dla mnie jest istotne, żeby się nam udało wysłać ten statek, bo mamy za dużo tych wszystkich towarów. A nie będę miał 20 żarcia, żeby wysłać razem z nimi. Więc to będzie dość istotny problem, chyba żebyśmy się wzięli za zarzynanie trochę naszej tutaj trzody, że tak powiem. No, tu już kurczaków jest bardzo dużo, to kurczaki od razu idą na rzeź. I tych kurczaków też pewnie coś sporawo, to one też idą na rzeź. Tak, i one idą się tutaj na rzeź i tych zostawiamy. Tutaj, żeby nam to żarcie chociaż skoczyło do tych 20, to będziemy w stanie coś tutaj ogarnąć. O, wzięli się za to posadzenie w końcu? No brawo. No brawo, w końcu się ktoś za to wziął. Prawie lato, oni się dopiero za to biorą, no ale dobra. Dobrze, bo tutaj te dwa zrobione, to myślę, że to akurat wystarczy. Aha, tutaj to brakuje. Ile tutaj potrzeba ich, żeby jeszcze tutaj przeszkolić? Jeden dzień. No to dobra, tobie tutaj pewnie brakuje oczywiście, o dziwo brakuje ci... Aha, bo tu nagle ludzie przestali robić, a ja tego nie zauważyłem. To dodaję ich obu. Nie wiem, czy ja przypadkiem jak tu klikam jakiegoś, to on nie jest zabierany, po prostu wiesz, z jakiejś innej tej. Z jakiejś innej roboty. Zabieram go po prostu. Ci tutaj dalej robią, ale oni tu nie są potrzebni do roboty, bo kamienia mamy 200, więc jest ok. Oni by mogli wziąć się za coś innego.
Ale na razie zobaczymy to. Już widzę, możliwość jest praktycznie zbierania prawie, że. To też. Tylko że tutaj mamy zasadzone, nie, tutaj jest zboże akurat. Aha, no to tak jak mówię. Tak, zrobiliśmy misję, widzicie? Zbierz farmie. Miej przynajmniej jeden. O, dobra, na razie pokaż, co ty masz, gościu, dla mnie. Bo na pewno my chcemy żarcie. Żarcie my na pewno chcemy ci zabrać i chleb też my tobie musimy zabrać. Reszta nie jest mi potrzebna. Tak, muszę zbudować co najmniej jeden drakar, wysłać swoich wojowników na eksploracyjną misję i learn about at least. Nie wiem, co to znaczy, naucz co najmniej 15 tych mieszkańców. To nie wiem, co to znaczy, ale to zaraz najwidoczniej zobaczymy. To tam jest jeszcze jeden zrobiony? Czy to jest ten jeden, co tutaj był? Już sam nie wiem. Z tego wszystkiego. To się ktoś za to bierze? Ja tu potrzebuję więcej budowniczych, żeby oni się za to wzięli, bo to tak nie będzie. Tak, tam oczywiście też nie ma ludzi, widzę. Dobra, musi tak zostać w takim razie. Przynajmniej na razie. Aha, no i mamy te 3 punkty. I moglibyśmy je w coś przeznaczyć, co by się nam może przydało. Jest coś, co jest tam? Produkcja chleba zwiększona. Tak, to na pewno możemy sobie wziąć. I nasze tutaj warehouse'y mają 10% więcej miejsca. No niby tak, ale bez sensu, nie potrzebujemy tego. Produkty są produkowane 5% szybciej, też nam nie jest to niepotrzebne. Chodzą o 1% szybciej na drogach. Też nam się to nie przyda. Trade ship increase. Na piwo tamto nie jest potrzebne. To też nie jest nam potrzebne, szczerze powiedziawszy. To też nie. Ekstra szczęście, no ale co nam daje to ekstra szczęście? Nie wiem, niech sobie mają to szczęście w takim razie. Aha, drogi mają ten. A są prawie martwi i są niecierpliwi, albo cierpliwi, nie wiem. Na razie to mnie ciekawi, czemu tu się nikt za te rzeczy tutaj nie zabiera. Przecież mamy dużo towaru. Aha, chodzi tu ktoś i dostarcza, tak? Nie, oni chodzą sobie tam w takim razie. To tutaj nie, tu ktoś szedł, o, idzie z drzewem. Albo z kamieniami, z czymkolwiek. Dobra, powoli, powoli to sobie tutaj zrobią. Tutaj już się wzięli za zbieranie tego prawdopodobnie, tak? Jest tutaj uzbierane. Pokaż mi siebie tutaj w resourcach. Ale bardzo mało, tylko 10. Z całego pola zabrali tylko 10. Co? Bo chleba na pewno nie zrobili, z tego co widzę. Mamy 40 żarcia, możemy wybrać i wysłać naszych żeglarzy. Tak zrobimy. Send trade ship. Wybieram nasz ship, który jest tym knarem całym. Wybieramy automatycznie załogę i teraz tak. Możemy zezwolić im na użycie mięsa jako posiłku, tak, i dajemy im całe.
Całe mięso ich dorzucimy i dorzucimy im też, zezwolimy używanie chleba posiłku, jest ok. I teraz robimy tak, my na pewno chcemy sprzedać. Ja bym chciał sprzedać, czekajcie, tu jest udźwig, mamy 150 udźwigu i to waży wszystko, trochę waży, ale dobra, w takim razie to bym chciał sprzedać, tego chciałbym sprzedać ze stówkę. Jest taka opcja? Yes, this is value silver to be won or lost. If you do not have enough silver, the ship will not sail. Tak, tyle mamy tutaj, oni potrzebują tylko 40 tego, ale ja nie chcę dać im całego mojego piwa. Gdzie tutaj jest beer? Nie ma, ok. Musimy 10 osób i tyle mogę tutaj wciągnąć. No to skórę też tu mogę jeszcze im dorzucić do fulla. Właśnie, już nic z tego nie będzie, więc zrobimy tak, że tu ładnie i tyle. I jedź i płyńcie mi z tym. No i send ship. Waiting for sailors to come. Ciekawe, z ilu miejsc będzie im brakowało zaraz tego. Tak, i to akurat będzie ta druga misja, która się nam zaraz odblokuje. A będzie ich widać tutaj na statku? Ty no, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O, właśnie. Jest misja zrobiona. Dostaniemy dwa czegoś tam plus time to trade, właśnie. Muszę zyskać 160 tych mieszkańców. No to trochę ich tu trzeba, będę widzę, nazbierać, nie wiem skąd. Chyba budując te domy, to już jest, widzę, do zbiorów. Dobra, już kliknę, żeby to zbierali, bo nie ma czasu, żeby tutaj na to czekało. A co, a gdzie oni to w ogóle zbierają? Ja bym się chciał dowiedzieć. Ktoś jest mi w stanie powiedzieć, gdzie oni to biorą? Co się z tym dzieje? Tak, mamy tego, co widzę, stówkę. To trochę mało. Troszeczkę bardzo mało. Dobra, to jest tu mi potrzebne tutaj na bank, żeby ktoś tutaj robił, bo to jest dość istotnym tutaj punktem. I tak samo w hunting chacie też by się przydał ktoś, kto się zna na robocie. Okej. Jest tu gdzieś jakiś punkt, co jeszcze goście nie robią? Pewnie stąd się zawinęli, tak? Popłynęli mi stąd. Dom wybudowany, wybudowany. Drogą trzeba go spiąć. Jak się go zepnie drogą, to ich to zadowolenie wzrasta. Tak samo byśmy, tylko jest problem z tym żarciem, kurczę. Nie wiem, jakby tutaj to rozwiązać, to problem z tym żarciem. 70% skuteczności, 40% skuteczności, 80% skuteczności, a teraz przy mieście? No dlatego to w ogóle nie ma skuteczności praktycznie ten. Jego trzeba stąd po prostu zlikwidować. Tak, tak, chcę go zdemoliszować, tak, chata chcę stąd zabrać i my musimy go przełożyć gdzieś indziej. Food.
Hunting hut, ile tu masz tego? Produktywność jest mała, bo są blisko siebie te dwa. Tak, tu mamy prawie, że tu jest 60% wszędzie. Tak, tu jest prawie 100, tu jest 100%, no to fajnie. No jakbyśmy tutaj się dali, to jest 80% produktywność. No to jak dla mnie jest to w miarę ok. Chociaż tu jest 100%, o. Tak, to wybudujcie mi to tutaj. Normalnie wkurza mnie to. Ja tu chyba muszę znaleźć to auto dodawanie tu ludzi, bo to się normalnie nie da. Przecież ja takim klikaniem to mnie zaraz szlag trafi. Tu ktoś się za to wziął w ogóle? Ile tu jest budowniczych? Nie wiem, ale za mało. A kiedy ci moi goście wrócą? Mam tylko jeden punkt do dodania w sumie. Czyli wychodzi na to, że ja nic nie zrobię z tym moim jednym punktem, no to wychodzi. Bo mi nie jest na razie on do niczego w sumie potrzebny, tak? Nie potrzebuję zredukowanego kosztu utrzymania tego. 1% chodzą szybciej na drogach. A tu zwiększa siłę moich gości. Nie wiem, na razie zostawimy tak, jak jest. W takim razie potrzebuję teraz znaleźć... Muszę zdobyć 160 mieszkańców. Nie wiem, jak tutaj to rozciągnąć ich tutaj ładnie. Budynki menu zrobimy sobie w życiu i weźmiemy sobie, jak się da, gdzieś tu jeszcze wcisnąć. O, właśnie tutaj się da. Tu widzicie, rolnik szuka żony akurat w tym miejscu będzie. Tu się coś za to dalej poczuwa? Poczuwa się, bo niedługo to już będzie tutaj zrobione. Potrzebuję kamienia? Nie potrzebuję. Drzewa też w sumie nie potrzebuję, więc niech się tutaj zajmą. Tutaj mi, tutaj, dawaj mi tutaj gościa. Nawet dwóch, niech sobie tam robią. A to już jest zbierane? Zbierane. Ile tego mamy? Resources, mamy 222 tylko. Ale powinienem więcej chleba zrobić na tym, mi się wydaje, wiecie? Aha, to nawet nie było tutaj ten. Nie było sadzone jeszcze. To ciekawe. A z tego na razie nie mamy żadnych, że tak powiem, wzrostów, bo nie ma tego. Nie ma... No nie jest pełno, nie? Kiedy ten nasz statek wróci? Crew 10, merchant ship is on duty. Supply general. Tak, i tu nie ma ludzi? To ciekawe, że tu nie ma ludzi, jak my tu potrzebujemy kogoś ze szczęściem, coś sporym i żeby używali mi ten statek, a ty zbuduj mi tutaj statek pływający, w sensie ten.
Rybacki. Mamy 5000 fejmu, proszę bardzo. I mamy 2 punkty. Czyli my te 2 punkty możemy od razu wrzucić tutaj, zwiększa się jakby siła tych wojowników i tutaj jest ten War Dog, który musimy zrobić, tego Drakara. I to kosztuje aż 6 punktów. Czyli powodzenia to normalnie są z 2 sezony na 6 punktów. Bo nie wiem, skąd my tak szybko to weźmiemy. Chyba że będą jakieś misje. To będzie ok. Znaczy, na razie tych misji tutaj nie potrzebuję oglądać, bo wiem, co tutaj jest. Blacksmith. Idź tutaj sobie, gościu, żebym tego nie oglądał. Ty też tutaj chodź, bo nie wiem, ile mam tego węgla, że tak powiem. No to tutaj już powstaje, to strasznie się dużo z tym bawią. Tylko że mi się wydaje, że to jeden gościu chyba chodzi, wiecie, i co robi. Bo to jest normalnie aż niemożliwe. Tak samo tutaj nie można ręcznie wybrać, kto ma się tym zajmować. To też jest śmieszne. I oni na przykład pewnie teraz siedzą tutaj, tu się już jesień zbliża, a oni się bawią tutaj. Tak, widzicie, to jest do zebrania. O, nasz statek wrócił. Tak, no to dobra. Pokaż mi się tutaj, gościu. Our merchant ship has traveled many miles and has finally powrócił i sprzedał to wszystko i przywiózł 463 srebra. Fajnie. Nowo przybyli? Chcemy nowo przybyłych? Tak, bo daje mi to fame. W sumie tylko dlatego ich chcę, ale oni będą bezdomni teraz. Tak, nasz statek już wrócił na miejsce? Tak. Czemu tutaj nagle nikt nie pracuje? Nie wiem, a nasz statek możemy wysłać zaraz z powrotem? Nie możemy go wysłać, widzę. Aha, tylko że on już jest... No właśnie. I my nie będziemy mogli go wysłać, bo my nie mamy na tyle żarcia, żeby go wysłać, okej. Jest to dość zrozumiałe. Mhm, na pewno. Na pewno. Nie widzę, żebyśmy dostali jakiś fame za to. O, dobra, to tu potrzebujemy bardzo silnych gości. Tak, potrzebujemy bardzo silnych gości, którzy się wezmą za robienie chlebka. I to jak najszybciej. To w ogóle jest coś zebrane w tych tutaj zbiornikach? Nic. To w których to jest zbiornikach? W tych tutaj? Tak, tu jest prawie... Tak, tutaj prawie by było. Ja to potem zniszczę i tutaj zostawię. W ogóle wszystkie pola tutaj zrobię, żeby nie latali stamtąd tu. Czyli po prostu tu też każę stąd wyciąć. Jako tako. Bo po co nam tutaj to jest to drzewo, jak to drzewo tu fajnie rośnie. To mi się właśnie podoba tutaj, że widzicie, tak losowo one sobie tutaj rosną i niby nie przeszkadzają, a jednak się zabiera, nie? Dobra, tutaj ten dom wybudował się z tego, co widzę. Więc jest ok, tylko nie wiem, czy mnie będzie stać, nie będzie mnie stać na utrzymanie tyle ludzi. Nie ma opcji. Tak, drzewa na razie sobie niech ścinają, bo to się akurat nam może nawet i przydać. To Tak. Ech, czyli widzę, że obie rzeczy są do dupy. Wiedząc, ja to sobie przetłumaczę, a potem to was powiem wam, o co chodzi. To samo się, jest jakaś spina i teraz muszę wybrać, kogo chcę zrobić, komu chcę coś zrobić. Tak, a co jak strzał bułkę, bójkę to nie boli, nie interesuje mnie to. I teraz jak jest ten gościu, jakiś się nazywa Asów, jest tam, tu jest coś mało życia. Kto to tutaj chodzi sobie, taki i ma takie mało życia? Nie wiadomo. Nie wiadomo, ale tu się wzięli za robienie chlebka. Najprawdopodobniej. Mam go chociaż trochę. Resources. Na razie go jeszcze żadnej nie zrobili, ale z 8 widzę, że robią chlebek. Pytanie tylko ile, bo teraz wziąłem tego trade'a, żeby zwiększyć ten chlebek, ale zobaczymy, ile go się uda tu wyciągnąć. 3, czyli chyba podwójnie. Takie jakby jest 50%. Nie? Tak, tylko że patrzcie, oni go stąd zabrali. Nie, tutaj jeszcze jest, to on się nie liczy jako jedzenie, tak? Nie, dopiero się po czasie zaczął liczyć, dobra. Chyba że oni go już tam zanieśli. Jeden. Widzicie, bo tutaj jest dalej 3. Mi się wydaje, że jak ktoś go podniesie, tak. Mi się wydaje, że jak ktoś go podniesie, czyli jak on tutaj by było jeszcze mięso gdzieś tutaj, to też by się liczyło jako żarcie. No i patrzcie, jak ładnie rośnie. Ja tutaj statki muszą cały czas pływać. Ja to sobie dopiszę ten drugi statek, jak gościu skończy budowę. Tutaj powinna być budowana ta chata, tak, drwala czy tam czegoś. Ale nie jest wybudowana. No niestety. No i znowu jest to samo z tym brakującym Dodgerem. Tak, ja chcę tylko to z fame'em. Cały czas zbieramy to z fame'em, bo potrzebujemy tych punktów, nie? A tutaj co 100 punktów mamy te odblokowania. A jak nie, to jest drugie wyjście, czyli mieć 160 mieszkańców, ale nie mamy jak ich utrzymać, kurczę, że tak powiem, żarciem. Nie mamy żarcia, żeby ich utrzymać. No to jest dość spory problem.
A byłem na takim etapie, co miałem żarcia bardzo dużo. No ale widać, ten etap się już skończył. Przynajmniej na razie. Mam nadzieję, że to, co tam robimy u góry, to rozwiąże te problemy tutaj to. W ogóle tutaj jest coś do zebrania już? Bo jak będzie coś do zebrania, to tu zaraz będzie jesień i zaraz trzeba będzie zbierać. Aha, jeszcze nie mamy farmerów. Jakim cudem, gdzie oni w takim razie idą wszyscy? Nie wiem, czemu to spada. To jest jakaś informacja, możemy przeczytać sobie. Aha, mamy tego. To my jedyne, co mi chcemy, to ja chcę dostać fame. Dobra, gościu niech płaci. Nie interesuje mnie to. I na tym się zakończy. Niestety fame'u za to nie było, ale trudno. Co ja mówiłem? Ja czym się miałem zająć? Kurczę, uciekło mi. Dużo, dużo hajsu dostajemy, ale co ja nic za ten hajs nie mogę kupić niestety. Mógłbym wysłać ludzi, ale też to nic nie da, bo nie mam tego. Tutaj gościu pracuje nad konstrukcją tego tutaj statku. Aha, ja czytałem sobie o tych zbieraczach właśnie, a mi tam to wyskoczyło akurat o tych farmerach. Specjalne przypisanie such as the builder and the farmer, when people in that occupation are selected, they will automatically start working according to their availability. Czyli jak są dostępni, to się tym zajmują. A jak nie, to nie. Czyli do dupy, bo lepiej jest po prostu jak ten, <laughs> jak ktoś pracuje po prostu i jest do tego, że tak powiem, wskazany, nie? No tak, to nic z tego nie będzie. W ogóle pytanie jest, czy ten na przykład chata zbieracza, co tutaj jest, nie? Czy ona przypadkiem, jak ona tutaj też nie stoi, to ona nie zbiera za mało tego? Za mało żarcia? Nie, ma produktywność 100%. No to tu jest ok w takim razie. Co tu ci się dzieje? Tu wam jak zwykle brakuje żelaza, ale my na razie nie potrzebujemy żelaza, więc jest luz. Kurczę, bardzo powoli rośnie nam to jedzenie, wam powiem. Ja to bym musiał jakoś inaczej przekminić z tym żarciem, ale nie do końca wiem, bo nie mam jakby opcji na to, żeby to zrobić. Możemy tylko jechać wspólnie, ale ja mam za mało ludzi, mi się wydaje, na te pola w takim razie. Więc wychodzi na to, że dobuduję jeszcze więcej tych mieszkań. Zobaczymy, do czego nas to zaprowadzi tutaj. No ale nie mogę, bo koliduję z drzewem. No nie denerwuj mnie.
No, chodź tu ktoś, zetnij mi to drzewo, żebym ja tu mógł postawić chatę. Tak, tylko że teraz nie będę miał <laughs> teraz budowniczego, nie będę miał, który będzie chciał mi tą chatę tu postawić. Tak mi się coś czuje. No, mogę tu ją postawić? Dobra, chociaż tu mogę ją postawić. Już ktoś to przyszedł i chciał? Tak, jest okej, dobra, niech tam budują. Będę miał więcej ludzi. Patrzcie, że się zmniejsza liczba. Oni po prostu umierają. Tak, muszę wyrżnąć te zwierzęta. Jeszcze choroba mi tutaj dopada, widzę. Także wiecie co, myślę, że sobie na tym byśmy zakończyli ten odcinek. To jest troszeczkę krótszy, ale... No to jeszcze wojownik sobie chodzi. Że ten jest troszeczkę krótszy. Ja sobie postaram się ogarnąć żarcie do następnego odcinka, no też, żeby było na zadowalającym poziomie i myślę, że wtedy będziemy sobie dalej kontynuować, jeśli chodzi o to drzewo życia tutaj w górę czy w bok, bardziej myślę, że w bok na początek. Ale dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, cześć.